Cześć, tutaj Asia z Merytorycznie o K D P. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak można zacząć zarabiać na Amazonie K D P, kiedy ma się bardzo, bardzo ograniczony budżet. Dam Ci pięć konkretnych tipów, więc koniecznie zostań ze mną do końca. Zapraszam. Tip numer jeden. Nie działaj na ślepo. Zrób research. Jeżeli masz mocno ograniczony budżet, najgorsze, co możesz zrobić, to zacząć działać na ślepo, czyli na przykład publikować, e, bez sensu pięćdziesiąt zeszytów takich samych, tylko ze zmiano-, ze zmienioną okładką, albo publikować bez właśnie dobrze zrobionego researchu. Pamiętaj, Twój czas ma znaczenie. Powinieneś ten czas zainwestować, e, jeżeli nie masz budżetu. Po pierwsze, w naukę właśnie z darmowych materiałów, które są dostępne na YouTube o Amaz-, o Amazonie K D P, na przykład właśnie z mojego kanału i z tych materiałów, które udostępniam. A po drugie, powinieneś ten czas poświęcić na to, żeby zrobić dobry research zarówno niszy, jak i fraz kluczowych, żeby nie tracić czasu po prostu nadaremno. Pamiętaj, możesz zrobić research nisz za darmo. Wykorzystać do tego właśnie przeglądanie samego Amazona, przeglądanie Google Trends chociażby, czy tego, co trenduje na, e, platformach, e, w mediach społecznościowych. Tutaj Cię odsyłam do mojego poprzedniego filmiku, w którym mówiłam o takich dwóch fajnych, darmowych sposobach właśnie na research, na znalezienie dobrych tematów do publikowania książek na Amazonie K D P, więc zapraszam do tego materiału. Kiedy już znajdziesz niszę, powinieneś przeanalizować właśnie popyt i podaż na Amazonie. Możesz to zrobić po prostu korzystając z darmowych wtyczek, takich jak chociażby od Helium dziesięć. Tak naprawdę wystarczą Ci trzy informacje, aby dobrze, e, zrobić research danej frazy kluczowej. Po pierwsze, jaki jest popyt, czyli potrzebna Ci jest, e, liczba search volume, czyli ile jest wyszukań miesięcznych danej frazy kluczowej. Po drugie, liczba konkurencji, która wyświetla Ci się po prostu na Amazonie za darmo. I po trzecie B S R. On też na Amazonie wyświetla się za darmo, ale jeżeli masz wtyczkę na przykład od Helium dziesięć, tą darmową, to będziesz mógł łatwiej i szybciej ten B S R sobie sprawdzić. Czyli tak naprawdę te trzy rzeczy, które masz, em, po prostu za darmo, wystarczą na to, żeby dosyć dobrze zweryfikować popyt i podaż na Amazonie K D P. Więcej o tym mówię właśnie, jak weryfikować niszę za darmo w innym materiale, który jest na tym kanale, też Ci go podlinkuję i zapraszam do obejrzenia. Podsumowując, tip numer jeden. Najgorsze jest działanie na ślepo. Pamiętaj, dobry research, działanie na podstawie danych to jest podstawa, niezależnie od tego, czy masz budżet, czy tego budżetu nie masz. Tip numer dwa. Tworzenie książek w darmowych narzędziach. W dzisiejszych czasach jest dużo darmowych narzędzi lub narzędzi, które mają darmowy okres próbny, z którego możesz skorzystać, więc tutaj nie ma tak w zasadzie problemu i nic Ciebie nie blokuje przed rozpoczęciem tworzenia danych książek.
Pierwszy taki tip wewnątrz tego tipa jest taki, żebyś nie zaczynał od zeszytów. Moim zdaniem taka strategia publikowania zeszytów od samego początku jest po prostu już przestarzała. Trudno jest zeszyty sprzedać, też Amazon bardzo mocno zaczął od jakiegoś czasu weryfikować content, szczególnie wrzucany przez nowe konta. Czyli jeżeli założysz konto na K D P i zaczniesz od spamowania po prostu dwudziestoma, trzydziestoma, pięćdziesięcioma zeszytami tylko ze zmienioną okładką, może się to skończyć po prostu tym, że żaden z nich nie zostanie opublikowany lub w najgorszym wypadku nawet blokadą konta właśnie poprzez spamowanie platformy, co jest sprzeczne z regulaminem. Więc nie radzę zaczynać od zeszytów. Wiem, że one są najprostsze do stworzenia, bo wystarczy zrobić okładkę, a wnętrze można sobie znaleźć w sieci za darmo lub bardzo szybko w Canvie stworzyć, ale nie jest to dobra droga w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, moim zdaniem. Oczywiście każdy może mieć swoje zdanie, jednak ja tu mówię ze swojej perspektywy. Czyli co ja bym zrobiła? Poszłabym w jakieś kolorowanki lub activity booki lub w rzeczy medium content, na przykład jakieś joke booki, czyli takie rzeczy, które mają w sobie trochę tekstu, tak żeby ta książka była bardziej dopracowana. Tego typu książki właśnie potrzebują tego, żebyś poświęcił im więcej czasu i pracy, mają większą szansę właśnie na przejście tą weryfikację przez Amazona pod względem jakości kontentu, bo Amazon zaczął pod względem jakości weryfikować książki, kiedy wrzuca się je na platformę i potrafi odmówić publikacji danej książki, jeżeli myśli, że to będzie, taka książka może być rozczarowaniem dla klienta i właśnie powodować negatywny feedback. Więc ja bym poszła bardziej w jakieś activity booki, czy dla dzieci, czy dla młodzieży, czy dla dorosłych, w kolorowanki być może, ale też tutaj warto zwrócić uwagę na wysoką jakość po prostu tych rzeczy. Na szczęście tego typu książki możesz tworzyć bardzo niskim kosztem. Możesz robić wnętrze i okładkę używając darmowej wersji Canvy. Możesz używać czata G P T do tworzenia mm, na przykład treści do tej książki, załóżmy do e, książki z żartami, czy książki z triviami, czyli z jakimiś pytaniami e, do ludzi, czy z jakimiś quizami. Do tego wszystkiego możesz wykorzystać darmową wersję czata G P T chociażby. No i warto, moim zdaniem, jeżeli masz ograniczony budżet, e, można też kupić sobie dostęp do Creative Fabrica. Creative Fabrica to jest serwis, który posiada bardzo, bardzo ogromną ilość różnego rodzaju wzorów, grafik, szablonów, które możesz wykorzystać, wykorzystać w swoim biznesie na K D P. Jednak uważaj, moim zdaniem nie jest warto wrzucać gotowe wnętrza z Creative Fabriki. Taka książka też może być zablokowana, a nawet konto zbanowane za takie praktyki. Więc nigdy niech Cię nic nie kusi, aby po prostu ściągnąć gotowe wnętrze i opublikować na K D P. Jest to droga donikąd. Lepiej jest ściągać pojedyncze różne grafiki, lepiej jest ściągać, e, kilka na przykład wnętrz i spróbować z nich stworzyć jakieś swoje unikalne wnętrze, ponieważ Amazon nie lubi, zresztą klienci też nie lubią, zduplikowanego kontentu, czyli tych samych książek, które się pojawiają na platformie, tych samych wnętrz, bo to prowadzi właśnie do rozczarowania klientów. Jeżeli ktoś chce sobie kupić dwa różne activity booki, a kupując je widzi, że one są identyczne, to jest prosta droga do złych recenzji, więc po prostu zawsze staraj się stworzyć coś oryginalnego. Oczywiście korzystając z różnego rodzaju gotowych grafik zawsze trzeba sprawdzić ich licencję. Na Creative Fabrica to jest bardzo łatwe, wystarczy sobie kliknąć taki filtr P O D, który pokazuje tylko rzeczy, które właśnie można za zgodą autorów publikować na platformach typu Amazon K D P czy innych platformach Print on Demand. W przypadku korzystania z grafik z Canvy również zalecam tutaj przestudiowanie dokładne tego regulaminu Canvy, co można, a co nie można. Zazwyczaj przy grafice również, e, klikając, e, na trzy kropki można znaleźć informacje o licencji i możliwości używania danej grafiki. No i trzeci tip. Optymalizacja i publikacja Twojej książki na Amazonie K D P, ona jest oczywiście darmowa. Czyli masz już, e, zrobiony research, masz już przygotowane wnętrze i okładkę, teraz czas na optymalizację pod względem S E O, bo Amazon jest wyszukiwarką, nie zapominajmy o tym i warto jest, e, do swoich książek właśnie przemycać oczywiście w sposób, e, inteligentny, e, wybrane przez siebie frazy kluczowe. Jest to oczywiście totalnie darmowe, więc optymalizacja, e, swojego listingu to jest taki pierwszy krok. Drugi krok to oczywiście publikacja na K D P, która jest darmowa. Może jest to oczywiste, ale mm, niektóre inne platformy pobierają opłaty, na przykład Ingram Spark za każde opublikowanie, e, książki, więc to, że K D P jest darmowe, jest super. Nie wiadomo, jak długo tak zostanie, oby jak najdłużej. Póki co te I S B N-y, które nam Amazon daje, gdy publikujemy książki medium, e, high content, mm, są darmowe, więc to jest super. No i trzecia rzecz darmowa, którą warto zrobić, gdy już nasza książka pozytywnie przejdzie weryfikację Amazonu, to jest opublikowanie A plus contentu. Jego wykonanie na przykład z użyciem Canvy i opublikowanie na Amazonie jest darmowe. I zapraszam Cię tutaj do materiału, bo już jest na tym kanale o A plus contencie. No i tip czwarty, taki krok czwarty, kiedy już Twoja książka jest na platformie, to jest marketing. To jest dla jednych coś oczywistego, dla innych nie, ze względu na to, że K D P, e, właściwie publikacja czy założenie konta jest za darmo, to ludzie niektórzy myślą, że wystarczy tam opublikować książkę, ona sama się będzie sprzedawać, nie muszę nic robić, mogę usiąść i liczyć swoje zyski. E, oczywiście bardzo rzadko się to zdarza teraz w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, żeby tak było. Owszem, było to prawdziwe twierdzenie jeszcze sześć lat temu, z tego co słyszałam, że wystarczyło wrzucić cokolwiek, aby miało dobre, e, dobrą frazę kluczową w tytule i to się po prostu sprzedawało. Jak ja zaczynałam cztery lata temu, to też było dużo prościej z książkami i dużo więcej miałam organicznych sprzedaży po prostu samych z siebie, bez inwestycji w żadną reklamę, w żadne media społecznościowe, w nic takiego. Ale w dwa tysiące dwudziestym piątym roku sprzedaż organiczna istnieje, natomiast nie warto po prostu, e, leżeć i pachnieć i po prostu tylko na nią liczyć, warto podejmować działania. Czyli nie oczekuj, że Twoje książki same się sprzedadzą, po prostu działaj.
Tutaj marketing darmowy jest ujęty w, w gwiazdkę, jest z gwiazdką, z takim moim przypisem, że nie ma nic za darmo na tym świecie. Marketingu nie możemy zrobić totalnie za darmo. Albo płacimy za uwagę klienta swoimi pieniędzmi, czyli robiąc różnego rodzaju reklamy czy współpracę płatne, albo zdobywamy go w sposób taki, który angażuje nasz czas i nasze zaangażowanie. Jeżeli nie masz pieniędzy na płatną promocję, to zapłacisz swoim czasem i swoim zaangażowaniem, ale ta zapłata może mieć dużo lepsze efekty długoterminowe niż po prostu inwestowanie w reklamę. Budując markę w mediach społecznościowych, co możesz zrobić całkowicie za darmo, zakładając tam konta, używając Canvy do tworzenia grafik, czata G P T do pomysłów na różnego rodzaju posty, swojego telefonu do kręcenia rolek czy TikToków. Budując ta, swoją markę w mediach społecznościowych, robisz to długoterminowo i też uniezależniasz się trochę od tego Amazonu, który bywa kapryśny. Mając po prostu zbudowaną markę czy listę mailingową, masz większą kontrolę nad tym, gdzie sam możesz kierować swoich klientów. No i tip piąty taki to jest budowanie strategii na dłuższą metę, czyli po prostu rozpoczę-, rozpoczynamy z zerowym budżetem, staramy się, aby nasze książki się sprzedawały, robimy dobry research, robimy dobór fraz kluczowych, publikujemy, robimy A plus content, staramy się zbudować swoją markę, wykorzystując darmowe narzędzia, oczywiście płacąc naszym czasem i zaangażowaniem. No i teraz kolejny krok to jest po prostu myślenie o Amazonie K D P jako biznesie na dłuższą metę. Amazon K D P naprawdę może stać się długofalowym źródłem Twoich zarobków, może się w pewnym czasie stać przynajmniej część z Twoich książek źródłem pasywnego comiesięcznego dochodu, jednak trzeba po prostu brać sprawy długoterminowo. Amazon K D P nie jest metodą na szybki, łatwy zarobek bez wysiłku. Jeżeli tak myślisz, to nawet nie zaczynaj, bo myślę, że szkoda Twojego czasu na Amazon K D P, ponieważ sporo rzeczy się trzeba nauczyć i różnego rodzaju kompetencji, żeby na Amazonie K D P działać. Więc nie jest to totalnie szybka metoda na wzbogacenie się. Natomiast w porównaniu z innymi biznesami, ogólnie z, z różnym rodzajem działalności gospodarczych, które możesz podjąć, Amazon K D P zdecydowanie jest bardzo proste. To, że jest coś proste, nie znaczy, że jest szybkie i nie znaczy, że nie trzeba w to poświęcić sporo energii. No dobrze, co ja bym zrobiła? I zresztą tak zrobiłam, czyli pierwsze moje zyski reinwestowałam w płatne narzędzia, które przyspieszają pracę, w y, reklamę na Amazon Ads, w nowe, lepsze publikacje. Kolejna taka rada. Stopniowo można przechodzić z książek low, medium content do high content, po prostu marża jest tam wyższa. Natomiast pamiętaj, że nakłady na taką książkę high content też są wysokie. Więc co ja bym zrobiła? Zaczęłabym właśnie od książek medium content, okazjonalnie low content.
I na nich zaczęła zarabiać, a później zyski reinwestowała w tworzenie dobrych książek high content. Koszt takiej książki teraz to jest około tysiąc pięćset dolarów za samo wnętrze, nie liczę nawet okładki, jeżeli chciałby się zlecić, więc to jest naprawdę duży koszt, na który po prostu trzeba zarobić książkami właśnie medium czy low content, jeżeli startujesz od zera, lub zainwestować swoje książki, swoje pieniądze jakieś, nie wiem, z pracy czy oszczędności, ale też tego nie polecam. Polecałabym zacząć od książek medium low content, żeby się nauczyć, żeby wyczuć, żeby wiedzieć już, co może chwycić, a co nie, żeby na przykład zbudować sobie markę książek low czy medium content i rozbudować ją później o książkę high content, czyli dodać do tej puli książek, do tej marki jakieś książki high content. Wiąże się to z dużo mniejszym ryzykiem, czyli można potraktować te książki low, medium content jako takie testowe książki, po prostu książki, na które wydajesz dużo mniej pieniędzy na stworzenie, a później ten high content potraktować właśnie jako tą właściwą książkę, na której można więcej zarabiać. W tym temacie to tyle, a jeżeli chcesz wiedzieć, jak znaleźć niszę z dobrym potencjałem za darmo, kliknij tutaj.